Cześć. Mam przemyślenie i myślę, że ono jest ważne dla mnie i też dla Was, bo właśnie skończyłam masaż i osoba, która przyszła, mężczyzna, miał takie odruchy łapania za ręce. Ja bardzo nie lubię. Lubię, jak się stosujemy do zasad, które są ustalone. I miałam takie zachowanie, widać było, że był dawno niedotykany, jego w energii to było tak, jakby był drugi w nim jakiś, który próbował mnie złapać po prostu. Taka energia takiego braku, takiego potrzebowania, takiego złapania. To było, wiecie, niemiłe bardzo. Był odcięty od źródła, zamknięte serce, bardzo smutny, tak smutny, że po prostu zero życia. No i masowałam tego pana, aż już powiedziałam sobie chyba, że nie będę masować, takie to było trudne. I na koniec zrobiłam mu ten masaż i żegnaliśmy się. I on powiedział, że jest bardzo smutny i że coś się... Rozmawialiśmy i wyszło, że coś tam się stało dla niego. I jest w takim stanie drugi rok. I potem on wyszedł, tak mnie przytulił, tak szczerze, widać, że mu brakuje po prostu kogoś takiego bliskiego i że tłamsi w sobie te emocje. Wyszedł i poszedł. <laughs> Wyszedł i poszedł. Natomiast zostawił mnie z takim przemyśleniem, że bardzo często zdarza się, że przychodzicie z różnymi problemami wewnętrznymi, na przykład z bardzo silną emocją. Czy to jest złość, do której, czy to jest złość, czy to jest smutek, czy macie depresję. Czasem przychodzą osoby, które nienawidzą być dotykane i robią sobie test. Bo wszyscy chodzą na masaż, to ja też pójdę na masaż, bo to takie fajne, to ja się zmuszę. Albo potrzebują się wypłakać, ale tego nie mówią. Albo coś są po przemocowych jakichś sytuacjach, gwałtach innych i nie mówią. I wiecie, To jest tak, że kiedy idziecie do takiej osoby jak ja, która pracuje z energią, która widzi jasno, która dużo wie, która rozwija się właściwie niemal głównie w kierunku pomocy innym w zakresie duchowego, energetycznego, świadomościowego uwolnienia się od różnych rzeczy, to taka osoba wie i widzi. I jest to trudne, bo jakby kłamstwo, ukrywanie, w którym jakby wy żyjecie, czy taka osoba żyje, podejmując decyzję, że ona teraz zakopie w sobie tą tajemnicę, ten smutek i będzie udawała przed sobą i przed światem, że nic się nie dzieje, a jest to trudne dla mnie, kiedy przychodzicie i nawet na masaż tantryczny i ukrywacie, że mieliście, że ktoś was dotykał w sposób, który zostawił traumę, że byliście ofiarami gwałtu, lub że ktoś wam umarł i potrzebujecie po prostu, żeby ktoś was przytulił. Wiecie, to się czuje i taka osoba, hamując emocje, ona zamyka się na przyjmowanie. Nie płynie energia, bo nie ma przyjmowania, bo ta osoba boi się, że się rozklei. I ten lęk, ten opór taki, żeby to puścić, powoduje, że nieważne jak pięknej energii ja bym była dla ciebie, jaki cud mógłby się wydarzyć, to on się nie wydarzy, bo twój system mówi nie, bo siedzisz zamknięty w tym wyobrażeniu, że nie możesz puścić, no i nie możesz puścić, <laughs> no i nie możesz puścić wtedy. I zdarzało mi się, że po masażu kończyliśmy i osoba, która była, pytała się, czy jeszcze mam czas, bo ona potrzebuje takiego utulenia, takiego delikatnego, kochającego dotyku, żeby tak ją ugruntować w tym. I to jest bardzo piękne, bo wtedy bardzo dużo się uwalnia najczęściej. I myślę sobie teraz jeszcze, że trudno jest zaufać takiemu komuś, kogo się pierwszy raz widzi na oczy. Ale jak mnie wybieracie na Booksy albo idziecie do mnie z polecenia, to widzicie mój profil. To nie jest taki gabinet surowy, zimny. Tu nie ma pracy przerobowej takiej, wiecie, jeżeli jeden wychodzi, drugi wchodzi. Tu jest, płacicie troszkę więcej być może niż w takich salonach, ale dlatego, że możecie liczyć na empatię, być może na rozmowę, być może na jakieś uzdrowienie. To jest trochę inaczej. Inaczej niż u psychologa, ale inaczej też niż w salonie takim masażu zwykłym. A więc jak będziecie do mnie, jak się będziecie wybierać na następny raz, to może warto Pozwolić sobie, żeby podczas tego masażu zadziało się to, co najlepsze dla Ciebie. Że Ty się zgadzasz, że nie wiesz jak być może, bo tego często nawet ja sama nie wiem, jak mogę Ci w danej chwili pomóc, czy co, jaki plan ma Twoja dusza na Ciebie. Ale pamiętajcie, że to życie ziemskie, moja kicia przyszła. Chcecie zobaczyć na pewno. To jest kicia Lolek. Lolek, przedstaw się. Widać go? Kicia Lolek. Że to życie ziemskie to jest takim mgnieniem oka w tym naszym boskim życiu i my je traktujemy bardzo poważnie. Ja też mam takie części, które traktują to życie strasznie poważnie i te swoje lęki strasznie poważnie. Ale tak naprawdę to w ogóle nie ma żadnego powodu, żeby tkwić w tym wierzeniu, że nie ma dla mnie żadnej możliwości uzdrowienia, że ja muszę to przeżywać przez bardzo długi czas, że ja muszę to właśnie tak przeżywać, że ja muszę się zamknąć. I mówię Wam o tym, bo moją intencją jest szerzyć świadomość, miłość, prawdę, przywracać ciała, energię do tych pierwotnych kodów źródła, czyli otwierać serca na miłość, czyli otwierać i od nowa czasem programować niektóre struktury, aby one współpracowały z wyższymi wibracjami, abyście byli szczęśliwi. A kiedy nie ma w tej współpracy z drugiej strony, to to się nie dzieje. Po prostu to się nie dzieje. Więc kiedy idziecie, to idziecie przez życie, może nawet nie chciałam powiedzieć do mnie, to nie chodzi o mnie, czy o podobnej klasy specjalistę, <laughs> tylko jak idziecie przez życie, to może warto jest iść przez to życie z takim przekonaniem, że to przemija, że przemija to wszystko, czyli każda relacja, w którą wchodzicie, ona jest chwilą i wszystko jest ulotne i że jeżeli coś Was szczególnie porusza, A to, czy to na plus, czy to na minus, to, że to poruszenie, ono możecie chcieć w nim zostać długo. I wbrew różnym opiniom, poruszenie na przykład właśnie w smutku, głębokim żalu czy żałobie, ono jest na pewnym poziomie traktowane jako takie doświadczenie z pogranicza romantycznych. A ono często jest niestety łączone z miłością i niechętnie się z nim rozstajemy. Dlatego warto jest mieć taką zgodę na to, żeby to przeminęło. Że kiedy idziecie, wstajecie sobie rano, <laughs> to mówicie sobie, że dzisiaj niech się też czyni ten boski porządek dla mnie. Niech on się czyni tymi prostymi rzeczami, tymi wdechami, wydechami, które ja biorę. Niech ten boski porządek czyni się poprzez słowa, poprzez gesty, poprzez mój śmiech, poprzez zasłyszane sentencje. Niech on się porządkuje we mnie i we wszystkim. I naprawdę pięknie jest wiedzieć, że jesteśmy zaopiekowani jako ludzie, że to naprawdę daje wielką ulgę i że ten żal, ból, który w nas powstał z jakiegoś powodu, on będzie otulony, że jest taka możliwość, że ten żal, ból zostanie utulony, otulony, że to się może skończyć, chociaż może tak być, że będziecie o tym pamiętać, że ja też będę pamiętać, ale że to nie musi aż takie być, takie zamykające dla życia, bo to jest największy dramat człowieka, istoty, jeżeli jest zamknięty na życie. Jemu się wydaje, że żyje w swoich wyobrażeniach, bo myślę tylko, jest odcięty od miłości, od Boga, od źródła i to jest według mnie jeden z większych dramatów, kiedy nie potrafimy choćby nawet <laughs> przyjąć, pozwolić sobie na taką niewiarygodną myśl, że dla mnie też jest możliwa zmiana.
A że dla mnie też jest możliwe szczęśliwe życie, a że dla mnie też jest możliwe, aby ten wyższy porządek mnie zauważył, a żeby ten wyższy porządek boski otworzył tę puszkę Pandory z moimi wyobrażeniami, doświadczeniami i zrobił tam czystkę po prostu. Więc takie przemyślenia po dzisiejszym masażu. Mam nadzieję, że wysłuchacie. Chciałabym naprawdę, żebyście się podzielili waszymi refleksjami. Nie z każdym mam czas i czuję, nie z każdym, żeby rozmawiać przed masażem. Często rozmawiamy po, natomiast nie zawsze rozmawiamy przed, chyba że już ewidentnie człowiek przychodzi na masaż intuicyjny, gdzie potrzeba jest współpracy. Ale w momencie, kiedy zapisujecie się na masaże ajurwedyjskie, czy na masaże jakieś inne relaksacyjne, gdzie z założenia nie ma takiej pracy terapeutycznej, uwalniającej, tylko to ma być po prostu masaż, to wtedy ja staram się nie ingerować w wasze psychiki, wasze umysły i energię i staram się po prostu być z wami w tym, w czym jesteście, ale czasem naprawdę to nie jest łatwe, bo na poziomie jedności, na którym jestem, ja po prostu czuję wasz ból i czuję wasze myśli i czuję wasze braki i wy macie szansę poczuć moje, jeżeli tam chcecie sobie. I na tym poziomie ja wiem, że tak nie musi być. Wiem, że zmiana jest możliwa i często jest łatwiejsza niż się wydaje, ale do tego potrzebne jest świadome tak. Do tego jest potrzebna świadoma decyzja, że ja chcę to skończyć. Ja chcę skończyć już to, w czym żyłem. Ja chcę skończyć, bo dzisiaj wstało nowe słońce i ja bym chciała wstać jak to słońce na nowo. I pozwolić sobie, żeby ta żałoba, smutek, czy tajemnica, czy trauma, czy cokolwiek, żeby ona mogła się skończyć. Także ja Wam życzę odwagi w Odwagi w tej decyzji, by wybierać inaczej. I będę wdzięczna, jeżeli się wypowiecie, jeżeli ktoś dotrwał do tej 15 minuty, <laughs> to będę wdzięczna za Waszą odpowiedź. Buziaki.